Dzisiaj to nie tajemnica, marzy mi się trzecia szpryca, bo już druga nie wystarczy, krycha Janda na mnie warczy. Tak się boi panie Genia, tych co są po dwóch szczepieniach, no a tamci panie Chińczyk boją się tych pojedynczych. Jedyneczki i ich żony boją się niezaszczepionych, nawet ci niezaszczepieni są w tej kwestii podzieleni. Krycha Janda mówi ostro, nawet się rozstanę z siostrą, nieszczepiony tak orany ma być eliminowany. To już nie jest tajemnica, dziś potrzebna trzecia szpryca, potem czwarta, no i piąta i za szóstą się rozglądaj. Lekarz mówił mi w rozkroku, jedna szpryca co pół roku, bo ten COVID, panie Johnny, wirus to nieodgadniony. Po chorobie mogą liczne wyleźć zmiany genetyczne, miast chorować, szczep się świrus i uważaj. To jest wirus, to jest wirus. Na zachodzie to doceniam, wszyscy są po trzech szczepieniach. W restauracji, panie zdrowy, trzeba paszport covidowy. Wielu ludziom dobrze idzie, zarabiają na covidzie, a najbardziej są morowi to lekarze covidowi. Ludziom wciśniesz każde bzdety, poprzesz to autorytetem za konkretną stawkę drupi. Autorytet się zakupi, patrzy z byka na mnie Janda, antyszczepionkowa banda, takich ludzi do widzenia trzeba wysłać do więzienia. To już nie jest tajemnica, dziś potrzebna trzecia szpryca, potem czwarta, no i piąta i za szóstą się rozglądaj. Lekarz mówił mi w rozkroku jedna szpryca co pół roku, bo ten COVID, panie Johnny, wirus to nieodgadniony. Po chorobie mogą liczne wyleźć zmiany genetyczne, miast chorować, szczep się świrus i uważaj. To jest wirus, to jest wirus.
Ja się boję, będę płakać, udać się do warzywniaka, bo ja nie wiem, drogi Johnny, kto szczepiony, nieszczepiony, kto i która wreszcie dawka, z lekarstwem pogadam szafką, no i z córą idealnie, dla pewności gadam zdalnie. Takiej hecy to nie było, lata mi się o niej śniło, brzmi jak dowcip wojewódzki, pieśń o trójkącie bermudzkim. Dołącz więc do naszej bandy, do rozumnej krychy Jandy i nie podchodź do nas, Henia, gdy masz tylko dwa szczepienia. To już nie jest tajemnica, dziś potrzebna trzecia szpryca, potem czwarta, no i piąta, i za szóstą się rozglądaj. Lekarz mówił mi w rozkroku, jedna szpryca co pół roku, bo ten COVID, panie Johnny, wirus to nieodgadniony. Po chorobie mogą liczne wyleźć zmiany genetyczne, miast chorować, szczep się świrus i uważaj, bo to wirus, bo to wirus, bo to wirus. Hej dziewczyno, rozchmurz lica, bo cię czeka trzecia szpryca. Hej dziewczyno, rozchmurz lica, bo cię czeka trzecia szpryca. Hej, ta, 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 ta. Bo cię sz- trzecia szpryca, trzecia szpryca, trzecia szpryca.